Dzień dobry, serdecznie zapraszam Państwa do udziału w naszej debacie, która poświęcona jest religijnej wolności w edukacji człowieka dojrzałego. Podczas debaty będziemy usiłowali zmierzyć się z bardzo ważnym zagadnieniem i zagadnieniem, które jest obecnie bardzo na czasie. Dotyczy ono kwestii neutralnego światopoglądu w państwie, w którym obywatele są osobami religijnymi. Będziemy starali się odpowiedzieć na pytanie, kogo, jak i gdzie edukować w zakresie wolności religijnej. Ze swojej strony będę chciała Państwa zapoznać czy podzielić się wnioskami ze swoich własnych badań. Dotyczą one głównie wolności religijnej w systemie edukacyjnym Stanów Zjednoczonych. Razem z innymi uczestnikami debaty będziemy starali się na podstawie naszych własnych doświadczeń, wiedzy dojść do pewnych wniosków, rekomendacji, które pozwolą wesprzeć edukatorów w polskim systemie edukacji, w tym, w jaki sposób można najlepiej kształcić dla wolności religijnej. Nazywam się Iwona Zamkowska, jestem pracownikiem Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego w Radomiu w Katedrze Neofilologii na Wydziale Filologiczno-Pedagogicznym. Jestem również autorem prac dotyczących kulturoznawstwa amerykańskiego, religii, pedagogiki, a także członkiem zarządu Stowarzyszenia Głos Prześladowanych Chrześcijan.